Pan Sikorek. Był sobie pan Sikorek, miał domek, istny cud, zabawek cały worek i lody w każdy wtorek. Lecz biedny pan Sikorek miał tylko jeden but. Na trąbie grywał starej i z mleczy wianki plótł, i złoty miał zegarek, i w wannie rybek parę, lecz biedny pan Sikorek miał tylko jeden but. W lodówce miał pingwina, co bardzo lubił lód, i tort na podwieczorek, i łódkę na motorek, lecz biedny pan Sikorek miał tylko jeden but. Aż dobra ciocia Klocia, wybrawszy się do wód, przysłała mu w prezencie parasol, swoje zdjęcie i piękny nowy but. Swój piękny nowy but założył pan Sikorek i nosił go w sobotę, i nosił go w niedzielę, lecz zgubił go we wtorek. I znowu pan Sikorek ma tylko jeden but.